Hello there.
You wanna scrap with my family?
E, witam wszystkich bardzo serdecznie i zaczynamy od bitewki, której może zaraz zginę. Ja tu dub, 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 proszę tu mi się odsunąć, dziękuję bardzo. Czy jest w ogóle ten sprzedawca nas pieprzył mi, bo chciałem sobie jednego wypić. No ale mi uciekł, no to fajnie zaczynamy dzisiaj odcinek, byleby mnie policja nie dopadła. Że ja nie zdążę spieprzyć. No ale fajnie zaczynam odcinek, na pewno do Wantedu. Przyjechałem sobie do sklepu, a oni mnie zaczepli, bo po prostu sobie przyjechałem kupić coś w nowym sklepie. No to już musimy uciekać, bo policja nas zaraz dorwie. Pyk. A jak uciekniemy, no to... Ja tylko sprawdzę, czy w czasie... Chyba w czasie Wantedu nie można się prze... E, nie chcę opuszczać, dziękuję. Nie wiem, co klikłem, ale obojętnie. Dobra. No to czekamy, aż nas policja znów zgubi i przełączamy się na Michaela i no i jedziemy do misji. Na razie jedynej. Ta M, co tam widzicie na mapie. Jeżeli chodzi o G T A Online. Dalej mam ten stary internet i nowy, a nowego nie mogę korzystać, no bo jest za daleko od mojego kompa, a ja go muszę mieć obok mnie. Może już mówię ostatnio, już nie pamiętam. No i dlatego, no.
See my face, amigo? Re-fucking remember it, I'm your goddamn boss.
Okej. Co to za animacja? Nie mam pojęcia. Okej. Do M. Jedziemy na, z tego, co pamiętam. Chyba. Ja znowu mówię tak, jak było ostatnio z tym. Yy, <laughs> z tym niby zakończeniem.
I saved you again, Davey. Again. So what are you gonna do for me about Haines, the rest of the F I B, the I A A, and everyone else, huh?
History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor.
Ups.
Trevor? Why?
Try Merryweather, Chinese gangsters, general insanity, and so on. I can spin Steve that you're controllable, but not Trevor.
Steve.
He's our wounded hero right now. I gotta cozy up to him, calm him down.
Just get me out.
Okej. Ciekawa rozmowa, muszę powiedzieć. Bo chyba chcą Trevora yy, za, yy, zabić. Co mam zrobić? Nie wiem.
Eee, co? Czekajcie, czy ten sklep jest normalnie dostępny? No coś mi się wydaje, że on nie jest dostępny. Czekajcie, naprzeciwko po misji sprawdzimy to. Eee, załóż swój smoking i na premierę. A, dobra. Ale mi się wydaje, że ten sklep nie jest dostępny tak normalnie. E, co mam ubrać? Nie wiem. Tu. O. Smoking. O. Dobra. Ja sobie później sprawdzimy to, bo coś mi się wydaje, że, ta, że ten, ten nie jest dostępny. Tak normalnie. Takie mam wrażenie.
Get in the back, Pop.
Limuzyna? Ło.
A limo, Jim? Really? Vinewood Boulevard, the Oriental Theater.
Y, nie R.
Open that champagne, Jimbo.
O, ciekawostka, nie można pierwszoosobowej włączyć, no.
Woohoo! Me and the big dog getting our drink on.
Hey, hey, where you going with that?
Woo! My dad's a movie producer!
Jimmy, get back down here.
<laughs>
Which makes me a movie producer's kid.
Jimmy!
I'm gonna write out the next two recessions without ever having to work.
Okej. Czyli <laughs> ciekawostka, nie można dać tutaj pierwszej osoby, brawo.
And I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on Reality Rehab Show.
Nie można zobaczyć, co tam się dzieje, szkoda.
And then I'm gonna sell my story and become really judgmental.
Muszę powiedzieć, bardzo szkoda, że nie można zobaczyć.
And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too.
Kurczę, radio, halo. Proszę, jeżeli to ogląda osoba, która zrobiła ten, to muzyczkę, proszę nie dać mi praw autorskich, bo ja tego nie chcę nic robić.
I'm gonna make even shittier movies than my dad does, 'cause I don't care about movies like him. For me, it's just an opportunity thing.
Dziękuję.
Woo! Yeah! You see the Strizettes, losers?
Kurczę, dajcie mi wyłączyć to radio.
Jizzle in the movie bizzle.
Dobra, muszę cały czas przytłumiać tę muzyczkę. No wyłącz tą muzę!
Hear that, Vinewood?
Halo!
You hear that, Vinewood?
Hey, I hear it, and I don't like it.
Tak dalej słuchać, tak?
We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard.
Dobra, no to popatrzymy sobie troszeczkę tak. A Jimmy sobie pije szampana.
Get back down here.
Wyłącz mi tą muzę!
And not to...
Dobra, już pominimy tą cutscenkę. Wyłaź. Dobra, i tak my żeśmy tu już daleko nie jechali. Dobra, już pominąłem, bo tam i tak była gadka szmatka.
You know, I'm really to see the movie.
Żeby nie było praw autorskich, no.
Well, thank you, Jim. Where are the girls?
Uh, they're at home. You know, they'll uh, express their pride by showing up late.
Dobry. Witam wszystkich.
Uh, of course they will.
And uh, have you ever uh, thought maybe I shouldn't shoot sex scenes in a green screen kind of environment?
Piękna premiera filmowa.
Yeah, yeah, it's uh, the thought has uh, crossed my mind, I suppose.
Thanks, Antonio. Give me nice and tight. Hey, it's Laszlo on the red carpet of Meltdown. Some big stars, some beautiful dresses. We're gonna see some side boob tonight. Come on.
We did it!
Solomon!
We fucking did it!
Fucking A. <laughs>
Fuck you, Fate! I may be a lecherous old has-been, but I'm a has-been with a premiere at the Oriental Theater on Vinewood Boulevard. I see you in there, kid.
Hey, thanks.
There you go.
Enjoy the picture, everyone!
Mister Richards! Mister Richards, <laughs> hi. If I could just bother you for a second. Um, I'm Laszlo from uh, Fame or Shame, um, but I do some acting on the side. I was wondering if... Uh...
Oh, yeah, of course. You should come see me, kid. I think I got a project that would be perfect for you.
Oh, that's fantastic!
It's called The Closet. Really modern stuff.
Pervert. Come on.
No, no, <laughs> no, no.
Let's go over here.
She's lying, okay? I never had surgery. Come on.
Milton, Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Um, love, love, loved the movie.
Oh, thank you so much. I appreciate it.
When, when you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that was...
Okay. All right, Jesus Christ.
That was emotional stick. Can I just have a hug?
Okay.
That really affected me.
All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Excuse me. Come on.
Come on, let's get in there.
Ah, Laszlo.
Oh, shit. Come on, shit dick.
<laughs> O nie.
Where the hell is she?
Looks like she stood you up.
Hey, hope I'm not too late. I wouldn't miss this for the world.
Devin, the fuck are you doing here?
Hey, what a movie, huh? Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer. Such a pleasure working with you. You see, I was here, unlike your wife. Seems to be stuck at home. <laughs>
You twisted fuck! You're a dead man! Let's go, Jim. Come on.
Hold on.
Aha.
Where's Mom and Tracy?
The girls are in danger. We gotta get to the house.
Jedziemy, jedziemy szybko. Teraz można. O, teraz można, ale na tył nie zobaczymy, co tam jest, szkoda.
What happened?
Dobra, ale tu już mi się źle jeździ.
I don't know.
Dobra, teraz radio sobie wyłączymy.
This asshole is pissed off at me because I didn't shit can the movie.
A przedtem nie mogłem tego zrobić, nie wiem czemu.
And then this lawyer guy, and he just told me he's gonna hurt your mom.
O nie.
You killed
A ta muzyczka z misji to musi być.
his lawyer? And now he's gonna kill Mom and Tracy?
He ain't gonna do anything if I got a say in it.
Dup.
But you fucking killed his lawyer?
Musimy na pełnym gazie lecieć do nich.
No, I didn't. It was an accident. I would never do anything to put you in danger.
Dup. Łup. No i wypadek. Ehm, nie powiem co.
All right, okay.
Nie powiem, co chciałem powiedzieć, bo to troszeczkę by nie pasowało.
They'll be fine. They're tough. This is just a movie guy, right? He, he's not a gangster or anything.
No, he's not a gangster.
No, będzie szczelanina, już wam mówię.
He's just extremely rich.
I kolejne nerwy, może jak ostatnio, nie wiem, strzelam, że znowu się będę denerwował.
He says he's got all these... He's got all these connections. I'm sure it's just talk.
O, o.
That's not a family car.
All right, Jimmy, you keep yourself
Pistolet, dobra.
concealed. I'll go get the girls. The fuck are you doing?
One of them's in with Tracy! We gotta get in there, Michael!
Gdzie jest?
He's in there with our girl! Mom! Dad!
Nie! Zabiję w nią. Ups. Trafiłem w nią zamiast w tego, tego, no. O, jest.
One of them's in with Tracy! We gotta get in there, Michael! He's in there with our girl!
A ty giździe.
Dad!
Stop it!
Do something!
Co znowu nie żyje? Co jest grane? Ja nie mogę, bo mnie zaraz znowu... Komar znowu był na, na tym, na stole. Dobra, czekajcie, może weźmiemy jakąś mniejszą broń.
Fucking animals!
O! Trafiłem go. Dobra. Ktoś do mnie przyszedł, ale to mnie nie interesuje.
Okay. You stay here. Keep your heads down.
Be safe, baby.
Don't you worry about me.
Dobra, okej. Jest ta broń. Dobra, jest, jest, jest. Dalej, dalej, dalej. Gdzie tam idziemy dalej? Dobra, nie wiem. Dup. Co się stało? Ewakuacja. Ojejup. Łeb.
Neither do I. Just keep calm.
Zamknij się. Ło, nie przeżyję, nie przeżyję, nie przeżyję. Chowaj się. Dobra, jest. Jak on mnie nie umie trafić, to jest dziwne. Dobra, jest. Musi mi przyjść, czekajcie. Dobra, jest. Weźmy może apteczkę. Dobra, mam go. Oj, jeszcze jeden. No, traf go. O nie, w chałupie. Okej. Czekajcie. Kolejne podejście na dwór.
Down, sweetie.
Tam jest gdzieś.
No one's gonna kill you. Daddy's got
Dobra, mam go. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Ojej, ile? Antka ich więcej nie miała, czekajcie. O. Porobieni. To już chyba nie wybuchnie. Czekajcie. Okej, no to y, się może przerwę. Dobra, znowu jestem z powrotem. Strzelamy się dalej, ten tam dostanie. Zaraz udam się, ale na, najpierw... Skąd?
Trace! Amanda! I think they're gone!
Skąd znowu do mnie strzelają? Nie wiem.
Come out here!
Dobra, musimy tam iść.
Kind of a mess!
Dobra, musimy iść do nich.
Got you, you dick.
It's gonna be all right.
<laughs> No, it's not.
What was that? Someone there? I'm gonna start shooting! Fuck, fuck.
Kto to? Jimmy?
<laughs> Yeah, you like that, don't you, huh? Take it all. <laughs>
Get the fuck off me!
I, I thought I was on that guy.
Oh. So you sit on his face?
It's called teabagging. I really fucked him up good, though, huh?
All right, listen, I'm gonna make a call. It's all gonna be okay. Stay put.
Okej, gdzie będzie dzwonił? Nie wiem. Aha! Co? Was, was, was? Ich verstehe das nicht. Operator pierwsza klasa. Aha. No strzałem w łeb. Nie wiem, o co chodzi. Dziękuję. A jak ja ukończyłem to?
They came to my house, Lester. My house! So I asked Amanda and the kids to move out for a few days.
I hate to say it, but Merryweather isn't short on excuses to come and kill you, nor is Devin Weston.
I ain't looking for perspective, Lester. They came after my family.
All right, all right. Uh, I don't know what to say. Does this change where you stand on the Union Depository?
Hell no. We move on that right away. Before it gets any hotter.
Uh, that's smart. Uh, meet me at the strip joint. I'll get word to Frank and Trevor.
All right.
Okej. No to mamy załatwiony problem już. Okej. Ile mamy w ogóle na czasie? Eee, piętnaście minut. No też coś tam musimy zrobić. Dobra, sprawdzimy, czy to jest dostępne. Jednak jest. Jest jednak myślę, że to nie jest dostępne, ale jest jednak dostępne. No to jak nie mamy nic do zrobienia, no to sobie poskaczymy troszeczkę spadochronami. Jak każdy mam po misji, nie wiem. Teraz musimy sprawdzić, o co chodzi. Eee, każdy ma... Michael ma podwójnie, a Trevor też ma podwójnie, tylko Franklin ma pojedynczo. Czekajcie, zaraz to sprawdzić. Na pewno jedno to jest to H. Czekajcie. Jak to się wyłączało? Kap... Ej, nie Social Club, co ja nie chcę Social Club. Jak to się wyłącza? Eee... Nie. Jak się wychodzi z tego? Nie, nie chcę socjala. Jeszcze raz, czekajcie, jakaś to się wychodziło, tylko nie? Klawisz! A tak chyba. A, no, teraz. Jest H. On ma y, Trevor poboczny, a co ma jeszcze Michael? Y, nie wiem. Ma dwie misje na pewno.
Ma dwie misje, tylko co? To jest pytanie. Ja widzę tylko to H. Tu nic nie ma. Z boku. Nie ma, nie widzę. Dobra, nie wiem. Nie wiem. To sobie poskaczemy teraz trochę spadochronami może. Franklin. I jedziemy z tym koksem. No to motorkiem sobie pojedziemy. Czemu to auto stoi? Nie wiem. Ale obojętnie pojedziemy do tego najbliższego. Jeden skok i tyle. Dobra, dziękuję za radiem, bo y, nie lubię cię. No, dziękuję bardzo. No, to jedziemy. Gdzie tu jest barierka? Nie wiedziałem, że tu jest barierka. Dobrze, widzimy się na miejscu. Okej. Wjechałem przypadkowo do jakiejś posesji i patrzę, jaki samochód tutaj stoi. Weźmiemy go sobie, zobaczymy, co to za auto w ogóle. Taki antyk jakiś widzę. E, klasyki sportowe. Co to jest? E, Albany Roosevelt. Okej, no to ciekawostka, no. Że ona występuje... Ups, przepraszam. Że ona występuje na Vinewood. No. Ja już nie będę wam ciął, ale patrzcie, jaki stary klasyk. Taki w rzeczywistości to już na pewno nie dostaniecie. Och, to za kilka może milionów. Ale nie za tysiące. Dobra. Dawaj mi ten spadochron. Dziękuję. I chcę skoczyć na spadochronie. Już jeszcze jakaś samolot nad nami. No i będziemy skakać. Czekajcie, czy ja nie muszę przypadkiem na pole golfowe celu, celuj w Fireway.
About the only way they'll let a brother on the golf course.
Gdzie ja mam lecieć? Tak. Na ten. Ops. Dobra. No to już uspokój się troszeczkę, Franklin. I lecimy. Dun, dun. Ładna muzyczka na takie loty. Ładna spadochronowa. Okej, to tak idealnie w ten punkt wleci. To było idealo. Jak mi się uda, to jest pytanie. To jest do milimetra dosłownie. I tyk. I? Gdzie? Gdzie? Mm. Oj! Zyjne lądowanie. Czekajcie, powtórzmy. Ja to muszę tak... Mua! Tak ideolo w tym wlecieć. Będzie mały problem, no ale musimy jakoś może zwolnić. I później to będzie i tak... A! Będzie problem, no ale spróbujemy.
Okej. Jeszcze troszeczkę może niżej. Przyspieszmy. A teraz. Będzie za szybko. No nie, znowu. Było dwadzieścia, siedemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem. Jeszcze raz. Musi być przynajmniej te dziewięćdziesiąt procent. Ojej, oj. Nope. I lecimy. Ja bym chciał lecieć z G T A Online. No ale nie mogę, bo internet nie jest obok mnie. Czemu? Nie wiem. Monter mi nie chciał zamontować. Na razie. <laughs> Ale jak nie, no to się wkurzę na moją, na tą firmę, gdzie mam ten internet. No bo dobra, inaczej teraz. Ech. Dup. Nieudane wylądowanie. Dobra, wiem o tym. Teraz to w ogóle już nie wymyśliłem. I taka ciekawostka, patrzcie. Patrzę przez sąsiadkę, to tego pola nie widać. I to jest ciekawe. Ciekawostka. Dla pogromców, dla pogromców mitów. Dobra. I pyk. I sto procent. I jest co? dziewięćdziesiąt. A już prawie dwieście dolców można dostać. No ale dobra, już teraz y, nie denerwujmy się. E, prawie żeśmy elegancko zrobili, teraz tylko mały problem. Jak ja tu mam się stąd wydostać, żeby przynajmniej na drogę dostać się? Jest to jakiś wózek golfowy może. Fajnie by było, ale nie widzę żadnego. Okej. No to nie... Ej, patrzcie, flagi. Czy jest tutaj polska flaga? Widzę na pewno tak. Japonia, Meksyk, e, Unia Europejska, no to Polska by też się wliczała. E, Wielka Brytania, Rosja i Kanada. I tu Stany oczywiście na górze. Szkoda, że Polski nie ma, ale Polska jest w rzeczywistości w Unii Europejskiej, no to, no to może dlatego, no. No to teraz zapiszemy za mi, yy, tą, no, to co żeśmy dzisiaj zrobili. Postrzelaliśmy i jest problem mały, bo yy, ten ma problem Michael, nie? A w ogóle jak się ta misja kolejna nazywa? Ta H. No jakieś przygotowanie. Wielka fucha. Zobaczymy co. No dobrze. No to proszę Państwa, to jest dzisiaj na tyle.
Na tydzień jeszcze na pewno będzie normalny G T A, tak jak dzisiaj widzieliście. Może za dwa tygodnie już będzie. No, y, G T A Online, wyścigi. No, może na początku nie będą, nie będą wyścigi, na początku będzie oczywiście początek, jak tworzę postać. Em, widzimy się za tydzień, możecie walnąć tam łapkę do góry, suba. Z przyjemnością to przyjmę, bo mam trochę mało subskrypcji, no. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.